Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. A dzisiaj sobie pójdziemy tu w las. Tu pochodzimy troszkę, zobaczyć. Tu troszkę tak pochodzić. Tam się idzie oczywiście nad wodę. No ale mówię, a to zajedziemy w lewo. Chodź tu, Ares, tam nie wolno. Chodź tu. Jest trochę błota, ale mam buty odpowiednie, także spoko. <laughs> Rękawiczki. Widzicie, jeszcze takie te wszystkie rzeczy jeszcze jest pomrożone tu. Ale już ptaszki śpiewają. Jest taka wczesna wiosna już. Także jestem zadowolony. Pamiętacie, jak tu byłem, zbierałem, chodziłem tu, tam, to wszystko. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Ares! Chodź tu. Nie wolno tam. Tam autka jeżdżą, co ty? <laughs> Także pospacerujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Także jeszcze raz Was witam bardzo serdecznie. No i zapraszam na film. Jaki to film będzie, to nie wiem, ale ktoś tam idzie, Ares już oczywiście, patrzcie, jak patrzy na niego. No już teraz nie. Kto tam idzie, Ares? Kto tam idzie? Kto tam? Pilnuj. Pilnuj. Widzicie, jak patrzy? Tam widzicie, facet chodzi. Chodź, Ares, chodź. Chodź, nie wolno, chodź. Dobra, lecimy. Jeszcze dobrze nie zacząłem, a już buteleczka oczywiście wpada, tak? No ale wiecie co, jak nazbieram tutaj trochę śmieciuchów, to pójdziemy potem właśnie tam na drugą stronę, bo tam są te pojemniki na śmieci. Tam to wysypiemy. Jak na razie to nie ma tak źle. Takie pojedyncze śmieciuchy wpadają do torby, widzicie? Także, ale tu było tych śmieci wcześniej. Bardzo dużo. <laughs> O, przyjdzie teraz marzec. Już ta pogoda jest troszkę lepsza. Będzie wiosna. Zaczynam palić w kominku, żeby odejść od tych wszystkich wysokich rachunków. Chyba że znowu mi przyjdzie ostrzeżenie, <laughs> że mam gazem palić. <laughs> A, śmieszne po prostu. Śmieszne, ale prawdziwe. A, powiem wam, nic dobrego. Nic dobrego się nie zapowiada. Co chwilę te podatki jakieś nowe zasady rozliczeń. Boże święty, co tu się dzieje? To jest papiernie. No jakaś masakra jest po prostu. Powiem wam. Ja nie wiem, komu na tym zależy, żeby ludzi tak jakieś, żeby doprowadzić do jakiegoś skrajnego ubóstwa.
Człowiek, ludzie idą na emeryturę, myślą, że sobie będą spokojnie żyć na emeryturze, ale nie. Bo jak dostaje <laughs> człowiek emeryturę, to musi tak na tabletki zarobić, na opłaty i na jedzenie. I to jest wszystko, na co mu starcza. Jak dobrze jest, jak mu starczy na to. Po prostu. To jest jakaś masakra. Chcą doprowadzić do tego, żeby człowieka na nic nie było stać. Potem dadzą parę złotych, bo my wam daliśmy. Głosujcie na nas. <laughs> Jakie to jest. I to tak już od tylu lat jest jedno i to samo. Ludzie się dają nabierać na takie głupoty. To jest coś strasznego. Po prostu. Te kampanie wyborcze, te wszystkie inne rzeczy. Przecież to jest jedna wielka ściema. Tylko i wyłącznie. Oni dla Polski. Wszyscy będą działać, pracować dla Polski. Straszne, ale prawdziwe. Co zrobić? Dlatego nie zajmuję się polityką, bo po prostu tam są jakieś śmieci. Chciałbym tam iść zobaczyć. Ale dobra, jak będę wracał. Bo to jest szambo po prostu. Takie jedno wielkie szambo. Polityka. Najgorzej jest to, że ludzie na tym cierpią. O, wiecie co? Ja mam chyba dziurawy gumowiec. Bo mi tam coś przecieka. Chyba mam mokro już zaczyna mi się robić. Gdzieś chyba od spodu. I tak się zastanawiam, czy mnie stać na nowe gumowce, czy nie. <laughs> Nie no, bez żartów. Stać mnie, ale <clears throat> wiele ludzi ma taki dylemat właśnie. Co kupić? Czy może tego w tym miesiącu nie kupować? Wiecie, bo to nie chodzi o wczasy, czy jechać za 20 czy za 15 tysięcy. Tylko o zakup jakichś butów, jakichś ubrań. Takie dylematy. I to jest najgorsze, co może być. Idę tam, bo tam jest śmieciów jeszcze. Dobra, my robimy swoje i tyle, no. Ja się będę starał, żeby jak najmniej rachunków płacić za wszystko.
Patrzcie, ile drzewa się wala. <laughs> Jakby to wszystko do kominka i spalić, to wiecie, ile palenia. O, ale za niedługo i tak nam zabronią w kominkach palić. No nie no, najważniejsze, żeby wiatraki były, pompy ciepła, takie rzeczy. I będzie wtedy tania energia. Od 20 lat to słyszę, że tania energia. Zrób, wymień żarówki, wszystko jakieś tam te na lodówkach AAA, energooszczędne i tak dalej. Wszystko powymieniane i dalej płaci człowiek większe, większe rachunki, no nie? Robią w bambuko ludzi. To jest coś strasznego. Po prostu. Dobra. Idziemy dalej sprzątać. No, już pół torby jest. <laughs> I tak sobie chodzę i tu jakiś śmieciuch, tam jakiś śmieciuch, widzicie. I tak pół torby już się nazbierało. A jeszcze pochodzimy, idziemy tu teraz w las. Się przejdziemy. Zobaczymy, co tu jest. Tutaj idziemy wpierw zobaczyć. Tu widzę jakieś śmieciuchy. No, a teraz... O Jezus, patrzcie, co to tu się dzieje? Raz. Patrzcie, ile butelek tych plastikowych 5-litrowych. Po co to komu tu było? Pięć. No ja muszę to zabrać. Czy ja to potem zmieszczę wszystko tu? Patrzcie. A to się zmieści. <laughs> No dobra. Tego tu nie było. Nie wiem, po co to komu tu było, ale strzelić się ten nowy podatek zaś. Już tam dyskutują na ten temat. Ten katastralny. Jak mieszkanie prywatne, czy tam dom, od wartości tego wszystkiego. <laughs> Będziemy płacić podatki. Jak już dyskutują, coś tam kombinują, to wykombinują, będziemy płacić. Tak muszą zrobić, żeby tak dowalić całkowicie, żeby zubożyć, zniszczyć, żeby nikt nie miał, tylko elity jakieś pieniądze miał, a ciebie upodlić. Do tego dążą.
I masz płacić podatek jeszcze. To tego nie umiem zrozumieć, bo wiecie, jak pracujesz, zarabiasz pieniądze, które są opodatkowane. Potem przykładowo budujesz dom, tak? Te pieniądze, które już opodatkowane masz, miałeś, zapłaciłeś podatek. Kupujesz materiał, musisz też zapłacić podatek. To jest VAT, tak? Ten podatek musisz zapłacić. Budujesz ten dom, transporty, to wszystko, znowu podatki płacisz. Zatrudniasz ludzi, znowu płacisz podatki. Wszystko, co byś nie zrobił, płacisz podatek. I teraz na końcu, jak już wybudowałeś, myślisz, że już masz fajnie. Ogólnie tak, jakbyś miał na przykład do zainwestowania 100 tysięcy, to jakbyś coś zaczął budować, czy coś robił, no to stracisz na tym jakieś 40 tysięcy, na tych samych podatkach. No, gdzieś tak, plus minus. <laughs> I taka jest rzeczywistość właśnie. Jak sobie zatrudnisz ludzi do pracy, żeby ci tam coś zrobili i tak dalej. No i teraz jak cieszysz się swoim czy mieszkaniem, czy domem, że już wybudowałeś, czyli dom miał kosztować przykładowo pół miliona, <laughs> ale ty zapłaciłeś 700 tysięcy, no bo te podatki do tego trzeba było doliczyć, także każdy, jeżeli kosztorys robisz na cokolwiek w domu, jakieś remonty albo to, do tego to musisz od razu dodać te przynajmniej 21% do tego, do tej kwoty, bo to nigdy nie wyliczysz tak dokładnie, także nie ma opcji żadnej. I teraz mamy płacić, bo ty sobie zapłaciłeś za to swoją krwawicą <laughs> i masz płacić jeszcze od tego podatek. Już płacisz oczywiście za tam podatki, ale to nie są takie już, chociaż teraz ostatnio przyszły już duże, ale to jeszcze nie są takie, jakby wprowadzili ten katastralny. Dobra, ja tu muszę jakoś przejść, tu jest tak zarośnięte. Ares! Dobra, gorzej. Starczy tej gadki. A tak sobie tak czasami, wiecie, chodzę i myślę. <laughs> Coś tam napiszą ktoś w internecie, wiecie. Ja to potem przewertuję, zobaczę, czy to prawda, czy nie. No to tak. Także musimy robić wszystko, żeby jak najmniej płacić. Pamiętajcie o tym. Wszystko trzeba robić, żeby jak najmniej płacić. Oni nas oszukują wszyscy, także my musimy też brać z nich przykład. <laughs> Dobra, jesteśmy na drugiej stronie. Ja już po prostu nie mam gdzie tego zabierać. Muszę iść już do pojemnika. No po prostu ja nie mam gdzie tego dawać, tych śmieciuchów.
Pojedli, popili, zostawili. No bo po co wyrzucić to? Oj Boże. Patrzcie. No nie ma szans już coś włożyć. Idziemy do pojemnika. <laughs> Jakie dziwnie idzie. Obija mi się to o nogi. Te śmieciuchy. Ale powiem wam, że w sumie to tak się zastanawiam. Teraz mogłem wziąć taki duży worek. Bo spokojnie bym nazbierał. A myślałem, że mówię, a taka duża torba wystarczy. No nie wystarczy. No nie, nie wystarczy. I nie wystarczy tylko pisać to. Myślicie, że ktoś zwraca na to uwagę? <laughs> O, no tak to jest. No. Nikt nie widzi, nikt nie patrzy. To wyrzucają po prostu. Za siebie, pod siebie, obok siebie. I potem tak to wygląda. Ja wiem, że teraz są według was ważniejsze rzeczy. Tam ta polityka, geopolityka i inne rzeczy. Ale to nie znaczy, że nie mamy robić swoje, tak? Ja wiem, że was to interesuje. Ale i tak nie mamy wpływu na to. No niestety. My nie mamy wpływu. Jeżeli byśmy mieli wpływ jakikolwiek na to wszystko, to byśmy już to dawno zmienili. Ares! Tak. Bo <laughs> powiem, kto ma najwyższą władzę? Kto ma w Polsce najwyższą władzę? Ludzie mają, tak? Tylko i wyłącznie. Ale nikt z tego nie korzysta, no niestety. Dlatego powinno być referendum na jakieś tam takie rzeczy. Ja już nie pamiętam, kiedy było jakieś referendum robione. Dobra, ja muszę wyłączyć, bo tam pani z psem idzie, będzie się bać. No dobra, my już jesteśmy. O. I wyrzucamy. Tam, gdzie to powinno być. Proszę.
O. Torbę zabieram, bo szkoda. A nie będę się z wami żegnał jeszcze. Idziemy tam na plażę na dół zobaczyć, jak to tam wygląda. No, myślę, że tu będzie chociaż czysto. <laughs> Powinno być czysto. Co to tam na tej wodzie się dzieje? No to nie mówcie, że na lodzie siedzą wędkarze. Taki gruby lód jest jeszcze. O, nawóz. Idziemy tam zobaczyć. Taki lód gruby jest. Zaraz zobaczymy. No nie, tu już tupnieje, zobaczcie. Tu przy biegu jest jakieś 5 cm. Tu już jest roztopy są. Tam widać taką bryłę lodu. Może z 10 cm będzie miała. Tam daleko siedzą. Tam patrzcie, ile ludzi na lodzie, wędkarzy. Sporo. Także, no jak powiem wam teraz, to ja bym się już nie odważył tam wchodzić. Nie wiem, jak ja widzę takie roztopy tutaj po boku, to się robi. Patrzcie. Ten lód o, kruszy się tu. No, nie wiem, czy to jest bezpieczne, no ale jak sobie tak chcą, to niech się łapią. Niech sobie łapią te ryby. No dobra. Ja sobie tu jeszcze troszkę pospaceruję. Pogadałem trochę. <laughs> No, wiecie co. Ja nie wiem, te pompy ciepła na przykład. Ja gaz zrobiłem, tak? Parę lat temu. No to takie rachunki średnio przychodzą. No, teraz coraz więcej. Z każdym miesiącem coraz więcej płacę. To już nie chodzi o zużycie, ale tam mniej więcej, że są jakieś tam dodatkowe opłaty jakieś wchodzą. Ale jeszcze to. Dobra, chciałem gaz. No ale teraz jakieś mają te ETS-y być, jakieś dodatkowe, jakieś tam. Także nie wiem, czy to będzie opłacalne.
Tak promują te pompy ciepła, tak jak mówię, że... No ale według mnie to nie. To nie jest opłacalne. Zawsze było tak, że co jest na prąd elektryczny, ogrzewanie domu i tak dalej, to nigdy nie było opłacalne, tak? Bo to była zawsze najdroższa jednostka. Zawsze było węgiel, drzewo, gaz, to były tańsze rzeczy. Teraz już wszystko podnoszą, tak? Nawet ten gaz, który miał być ekologiczny, którym teraz nie jest tam. Nieważne, nie wnikam w to. A teraz zakładać elektryczne ogrzewanie, bo to jest elektryczne ogrzewanie. Tak, no i musisz mieć najlepiej fotowoltaikę, bo jak nie masz do tego, żeby ci produkowało prąd, no to jesteś zrujnowany w rachunkach. A jeżeli masz jeszcze po nowemu, tę umowę po nowemu są z fotowoltaiki, no to też ci się już nie za bardzo opłaca, tak powiem. Wiecie, tyle kasy się człowiek płaci za instalacje, te wszystkie, co robimy do domu, tak? No to się już nie zwróci, no nie ma szans, po prostu dzisiaj jest boom, zrobisz, człowiek zrobi to wszystko, myśli, że jest ok. Nie, za 2-3 lata wszystko się zmienia. I potem znowu dostaniesz po prostu kopa i tyle. A najgorsze według mnie zrobić jak cokolwiek na elektrykę. No to jest najgorsze, opłaty są. Zawsze będzie elektryka drożeć. Nikt mi nie będzie mówił, że tam zrób sobie to, czy tamto, kup sobie takie i takie to. Bo ja już z własnego doświadczenia wiem, że wszystko drożeje na okrągło. Niezależnie od tego, co byś nie zrobił, i tak będzie drożeć. A energia elektryczna będzie zawsze najdroższa. I nie opłaca się ogrzewania domu elektrycznie. Nigdy się nie opłacało i nie będzie się opłacać. Także to są ściemy jakieś. Te pompy ciepła to są ściemy. Nie opłaca się. Jeżeli pompę ciepła byś chciał założyć, ja wiem, jak to działa. No, <laughs> to żere prądu niesamowite ilości. No. No to wiecie, no bo to mówią, że trzeba mieć energooszczędny dom i tak dalej. No ja wiem, ja też mam taki, tak. Też, dlatego tak dużo rachunków nie płacę. Zrobiłem sobie. No ale jakbym miał do tego ogrzewanie zamiast teraz gazu, to bym musiał 2-3 razy tyle płacić za pompę ciepła, tak? No, a ci, co nie mają takiego dobrze zrobionego domu, no to nie wyobrażam sobie. Dlatego to jest tak tylko po to, żeby ktoś to kupił, myślę. Ktoś tam się specjalizuje w tych pompach. Ktoś po prostu sprowadza, robi. <laughs> To jest taka, wiecie, tam z góry taka nagonka, a potem będziecie płakać wszyscy, bo będziecie takie rachunki płacić za tą energię, że uwierzcie mi, będziecie likwidować to wszystko. Taka jest prawda, no niestety. Trzymajcie się.
Uśmiechu wam życzę. Subskrybujcie, <laughs> lajkujcie, komentujcie, jak się wam podobało. No dzisiaj tak raz w roku tam sobie coś pogadamy czasami o takich rzeczach, ale każdy ma swoje zdanie oczywiście na to wszystko. Jeden powie, że to jest lepsze, tamto powie, że to jest gorsze i tak dalej, temu to pasuje, temu nie pasuje. No oczywiście, że tak. Jasne, temu to pasuje, temu to. Wszystko w zależności, ile ma człowiek pieniążków. Nie oszukujmy się, no. Jeżeli kogoś stać na pompę ciepła, to on będzie co robił i będzie reklamował i będzie umowy robił z takimi różnymi tymi, no ale i będzie okej wszystko i pięknie, ładnie, wszystko ale okej. Ale uwierzcie mi, on nie ma 5000 na miesiąc czy 4000 na miesiąc. <laughs> Tak to działa, no niestety. Trzymajcie się, pa, do następnego. Ares. Ale ty wielki się zrobiłeś. Razy dwa. <laughs>